Dzień dobry, cześć i czołem. Słońce zaszło. Tfu. Słońce wyszło, cały dzień padało. Można powiedzieć, cały weekend padało, więc można zaatakować pobliską wodę spacerkiem i zobaczyć, co tutaj w trawie piszczy. Czy w ogóle coś piszczy. No. Zapraszam, zapraszam. Tu w lewo. Tu w prawo. Tu w lewo. No idziemy, idziemy. Zapraszam, zapraszam po tych wybojach. W lewo pana, w lewo. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Oj, uwaga, uwaga. I dzień dobry. Zobacz, wodospad, roślinki. Tfu. Żeby się nie wydupcyć, złapać okonia i będzie dobrze. Nie wydupcyć się, nie wydupcyć. O, coś mi strzeliło w kolanie. Kurczę, myślałem, że to trochę głębiej jest z tego, co zapamiętałem. Ale jednak źle zapamiętałem. Ryba? Nie gadaj. Pierwszy rzut? Nie. Krzoki. Kamienisty, strasznie kamienisty. No, ten, no. Podłoga. <laughs> O kurde. Zaraz będzie ryba. A mówiłem tylko kamerę wyłączyć i rybka. Ty, takie okonie tu są? Ja pierdzielę. <laughs> Ty ładny jesteś, kolego. Ty ładny. Dzięki za walkę. Au revoir. Piękna sprawa. Ale spodziewałem się dużo mniejszych pasiaków. A tu łapie większe niż na Martwej Wiśle. Grubo. O kur... Nie gadaj, że mi się zerwała przynęta.
Będę żygał. Zobacz, ciekawe, czy na taką salamandrę coś się złowi. No, pewne jaszczurki to jakieś biegają, ale czy tutejsze drapieżniki degustują w takich rarytasach? I mam ostatni przypon. No i łowna guma przepadła niestety. Ej, ale dobra. Jeden jest. O kurde, co to? Szło. Nie jest źle, nie jest źle, nie jest dobrze. To w ogóle pracuje? Nie pracuje. Zobaczymy. Opa! Nie gadaj. Nie, to krzoki chyba. A może nie? Jest! O kurwesyn! Co? Co? Nie. Nie. Ty jesteś dziwna przynęta, pana. No nieważne. Dobra, teraz jest ryba. Teraz jest ryba. Teraz jest ryba. Teraz jest ryba. Dobra, kolego. Po primo to dawaj moja guma, panie sandacz. Ale sandacza? To ja się nie spodziewałem ciebie. Dzięki. Ła. Przypon mi rozerwał, ale faktycznie wziąłem przypon mały. Tak czy nie? Tak. Nie. Na 5 kilo przypon. No to co on se? Albo co to za przypon gówniany? No, niemałe zaskoczenie. Spodziewałem się małych okonków.
Ale mnie komary pogryzły w dupę węża. Ale nie mówię, że nie jest miło, bo połowiłem lepiej w 1,5 godziny niż na jakiejś martwej Wiśle, Motławie czy innych jeziorach. Szczególnie na spinning. Nie odpuszczę. Wypuściłem rybki, a mięsiarze by normalnie zjadły. O. Co to za odpoczynek? Jedziemy, same ryby się nie złapią. Kurde fele. Dawać. Tu może być problem i to nie małe. Nie no, lipa festa. Wczoraj było lepiej. Pójdę jeszcze w taką dziką miejscówkę. Tam, gdzie nie jest wydeptane. Może to coś da? Już nawet na blachę łowię, gdzie ja nie jestem fanem takich złomowców. Ale nic, trzeba próbować, trzeba walczyć. A zegar tyka, tyka, tyka. Myślałem, że to ryba w pierwszym rzucie, a to jakieś chwasty. O, elegancko. No przynajmniej otoczenie robi się ładne, krajobrazik. Woda się uspokaja, wiatr ustaje. A ja dalej oczyszczam tutaj faunę. Wszystko pięknie, wszystko pięknie. No niestety dziś się ryby nie zrespiły, więc trzeba było zostać tam, gdzie byliście. Cześć! Dzień dobry, dzień dobry. Zakasamy rękawy i ryby drapieżne na planie dzisiaj. Tam koreczek. Opa! No, sprawdzimy, ile zaczepów tu będzie.
Hopa! Dobra, szybka relacja. Są tu szczupaki, ale są małe. Z tego co widziałem i nie mogą połknąć, one tylko gryzą przed tym hakiem. Z tego co zaobserwowałem przy brzegu. No to powiedzmy nie. Kurde, nie mam bum. A założę tego kanibala. Może coś to pomoże. A się ładnie tu zrobiło, kurde fele. Zobaczymy tu na słoneczku. Woda się gotuje. W końcu po tych tygodniowych, deszczowych dni można se pójść ładnie, porzucać sobie fajnie, odpocząć, wychillować bombę. Fajna tafelka, słoneczko na pysk pada. Teraz tylko jednego szczupaczka, może być mały, albo okonka, ale to wtedy proszę większy. O kurwa. Oj, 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 oj. Ech. Chłopie, coś ty zrobił. A co to tak tam bąbelkuje? Czyżby linek? Czy co to za dziwne unga bunga? Ba, ryba. Ryba, ryba, ryba. Ryba. O kurwa. O kurde. Zobacz, jaki gnój. Mech. Co jest tutaj spławik? Tu był? Czym się wydawało? O! Kurde, po co komu ryby? Jak tu takie perełki są. Zobacz. Spławik. I ciężarek? Chuj wi. Zobacz, za diabła tutaj mamy. No teraz dwie kule są. Jest! Jest!
I <laughs> ja pierdolę, idę na grzyby. O kurwa, teraz ci nie dam, kuko. Dobra. <laughs> Mówiłem, czułem tego śmierdziela, że nie jest mała.
Nie jest taka mała.
<laughs> Weź, bo ona ma zęby, się użre.
No. <laughs> Właśnie.
Aha. No to nie jesteś mięsiarz. Ile czasu? 2 godziny, żeby puścić rybę do wody. Hopa. O Boże, Boże, Boże. Przynajmniej śmierdzę rybą.
Jaki dumny idzie.